Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Crafterem. Dzisiaj będziemy testować zasięg, ponieważ mamy teraz do przejechania trasę o długości około 120 km. Co jest bardzo dużo jak na ten samochód, bo ten samochód realnie robi około 100 km. Zależy od pogody, też wiadomo od obciążenia. W tym momencie jedziemy w trzy osoby Crafterem, który jest tak średnio załadowany. Mamy kilka walizek, jakieś tam sprzęty, także no nie jest wypchany zbyt mocno i jedziemy nim właśnie 120 km, bo po takiej odległości dopiero mamy kolejną ładowarkę i zobaczymy, czy się uda. Jakby co, ekipa drugim samochodem czeka na nas w tamtej miejscowości. Jakby nam się skończył prąd, to po prostu nas podholują. Ale fajnie, bo czuję się bezpiecznie, bo wiem, że nawet jak mi się rozładuje, to nas uratują. Ale zobaczymy, jak wyjdzie. Zapraszam do oglądania. Właśnie odłączam ładowanie CCS. Doładowaliśmy 18 kWh, czyli połowę mniej więcej baterii, bo na 50% tutaj dojechaliśmy. I lecimy dalej. To, do czego trzeba się przyzwyczaić w Crafterze, to jest to, żeby zapinać pasy. Nawet na parkingu, jak chcemy sobie ruszyć, zobaczcie. Odpalam teraz samochód. Ok. Chcę ruszyć. Nie mogę. Dźwięk pika, dźwięk cofania, ale nie mogę ruszyć. Dlaczego? Bo muszę zapiąć pasy. Zobaczcie. Nic się nie dzieje, wciskam gaz, zapinam pasy. Chyba muszę jeszcze raz na park dać i wtedy ruszamy. To jest taki problem, z którym wiele osób nie mogło sobie poradzić na początku, bo to jest takie dosyć chyba rzadko spotykane, nie wiem, czy gdziekolwiek jest to spotykane, żeby takie zabezpieczenie mieć. No ale to jest wkurzające, jak na parkingu chcemy przeparkować samochód, to musimy zapinać pasy. Nastawię jeszcze nawigację i zobaczymy, ile dokładnie mamy kilometrów. Nastawiłem już nawigację, mamy dokładnie 121 km i zobaczymy, czy będzie pod górkę, czy z górki i czy się uda. Jestem ciekaw. Jesteśmy już po pierwszych 20 kilometrach i zasięg teraz nam pokazuje komputer na 112 km, a zostało nam do celu 101. Więc jest dobrze, dużo jechaliśmy z górki, podobno jeszcze będzie więcej górek, więc chyba dzisiaj pobijemy rekord. Zatrzymałem się na stacji, właśnie w tym momencie wybiło 100 km, które już zrobiłem, bez problemu i zostało jeszcze 41 km zasięgu. Więc wynik mamy dobry, stówka bez problemu osiągnięta, cały czas z prędkością, w miarę możliwości z prędkością 95 km na godzinę i myślę, że jeszcze dojadę z rezerwą 20 km. Dojechaliśmy na miejsce, przejechaliśmy 121 km i zostało jeszcze zasięgu na 21 km, czyli bez problemu zrobilibyśmy 140, a na upartego nawet i 150 km Tym samochodem w takich warunkach jak dzisiaj, czyli 20 stopni jest na zewnątrz. Dodatkowo były wzniesienia i były spady, także myślę, że mniej więcej było to na równo. I dobra rekuperacja jest tutaj w Crafterze, ponieważ zjeżdżając odzyskiwałem nieraz po nawet 2-3% energii. Mieliśmy jechać dalej w trasę, bo właśnie się ładujemy do Rzymu, mamy jeszcze jakieś 120 km, ale już nie dajemy rady, idziemy spać do hotelu tutaj.
Noi stiamo viaggiando con le macchine che dal Papa, sono macchine elettriche, sono quasi con un sistema di radiazione.
I dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby śledzić całą serię z wyjazdu. A jeszcze dodam, że spalanie, zużycie energii wyniosło 20,8 kWh na 100 km. Także całkiem dobry wynik jak na takie wielkie auto.
È normale che il consumo è più.